Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Scrapa. E, trochę Scrapa nie było, tak zresztą jak i innych gier, ale do Scrapa wracamy. E, tym samym e, wracamy też do nagrywania reszty gier, no bo już jest e, karta w końcu. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, bo ja w sumie jestem, bo jest e, karta naprawdę, naprawdę fajna. E, cicha w każdym bądź razie, bo mój R D X, którego miałem przedtem, był tak głośny, że naprawdę ciężko było z nim czasami wytrzymać. E, jak widzicie, ja sobie tutaj e, póki co e, robię ziemniaczki. O właśnie, jeden wyrósł. I tak sobie zbieram. Pograłem trochę poza odcinkiem. E, możecie zauważyć, że jest pełno rzeczy powywalanych dookoła. Widzę, że już część poznikała, e, ale nadal jest tego dosyć sporo. Ogólnie na dzisiejszy odcinek nie mam jakichś planów. Jak widzicie, jest tu taka śmieszna konstrukcja, ja już wam pokazuję, do czego ona służy i po co, co ona tu w ogóle robi. Yy, Boże, pograłem trochę sobie w Warzone'a i jak, jak chcę teraz kucnąć, to naciskam C. Więc yy, trochę mnie to irytuje, a tutaj się kamera ogólnie zmienia pod y, C, w sensie oddala się ją. Yy, odblokowywuje się tryb trzecioosobowy. Mm. Czekajcie, ja sobie muszę to na szybko rozwalić. Ja tu robię ogólnie całkiem ambitny e, plan. E, całkiem ambitny plan, no można tak powiedzieć. E, muszę sobie tutaj postawić to. Nie pamiętam, jak się to robiło, bo szczerze mówiąc ja Scrapa dopiero dzisiaj odpaliłem. Dzisiaj jak to nagrywam, e, ale coś tam pamiętam, jak ja to zawsze robiłem. Coś takiego. I teraz to do góry musimy dać sobie. No, chodź tutaj. Dobra. No i znowu. <laughs> Będę musiał sobie albo w jednej, albo w drugiej grze zbindować <laughs> na to samo. Yy, dam radę? Kurde, coś... O, dobra. Tak się da to przyspawać. Powinniśmy dać radę zjechać, dokładnie. Już wam pokazuję. A, nie damy rady zjechać. No dobra. Mm. To w takim razie to usuwamy. I sobie to zaraz przyczepimy. Tylko muszę jakoś się odsunąć. Dobra, teraz powinniśmy dać radę. Ja niestety dzisiaj nagrywam bez podglądu, bo mi się niestety wywalił, więc nie będę widział czasu nagrywania zbytnio. Ja sobie też zerkam momentami. E, dobra, już widzicie, co tu się dzieje. Mamy bardzo długą rurę, która mam nadzieję będzie działała tak jak myślę. I ona będzie prowadziła po prostu tam do wody. Nie wiem, ile mi jeszcze w sumie zostało tutaj do zrobienia. Mam nadzieję, że niewiele.
Yy, jak ostatnio sobie patrzyłem, to jeszcze pół drogi mi brakowało. Myślę, że teraz już nawet trochę mniej brakuje. Więc jakoś to idzie. Yy, niestety do budowania tego zużywam bardzo dużo e, płytek drukowanych. I tak naprawdę tylko tego mi brakuje, bo piasek to jest zero problemu. Powiem szczerze, że, e, że tego, e, że, że, że żelaza też mam całkiem sporo. Jak widzicie, tu udało mi się kolejne trzy staki uzbierać tych płytek. I je sobie dzisiaj przeznaczymy na budowę rur, którymi zrobimy sobie w dzisiejszym odcinku to taki fajny system, który będzie działał w taki sposób, że nie będę potrzebował wyciągać przedmiotów ze skrzynki, żeby coś skraftować. Zobaczycie, jak to działa, już pewnie każdy to widział, jak to działa, ale u mnie też będziecie mieli okazję to zobaczyć. Przy okazji przeprowadzimy sobie tu szybki zbiór ziemniaków. A, i zapomniałem powiedzieć, między odcinkami też się zmieniło to, że jest to ogrodzenie. Kurde, to już tak dawno temu w sumie budowałem, <laughs> że zapomniałem. E, zaraz wam to pokażę w ogóle. Czemu ten ziemniak w ogóle nie wyrósł? A, to było jedno niepodlane. Okej, brak miejsca w wyposażeniu. Całkiem sporo ziemniaków, trzeba przyznać. <laughs> Myślę, że na jakiś czas wystarczą. E, dobra, to sobie jeszcze przy okazji obsieję. Tylko to jakoś tak o trzeba było, bo na cztery czy na pięć? pięć jest chyba podlewaczek. Wiem, że jeszcze nie wszystko tutaj pokrywają sobie te podlewaczki. E, no, muszę sobie to posiać szy-, szybko wszystko. E, o wodę się nie martwię, bo mam jeszcze całkiem spory zapas jej w skrzynce, dlatego sobie zaraz to doniosę tutaj i sobie to podleję na spokojnie. Podlewaczek będę musiał zrobić więcej. Na pewno. Żeby mi tu cały ten obszar podlewało. I do magazynu też trzeba, będzie trzeba zrobić kolejną morderczą, morderczą wyprawę do magazynu, żeby sobie pozbierać, żeby sobie pozie-, żeby sobie pozbierać ziemi. Eee, dobra, to sobie zbieramy i już tu trochę rur wykraftujemy. Dobra. Tu na razie nic nie potrzebuję. Tą skrzynkę bym chciał. No i też zacząłem sobie tu ładnie to segregować. Niepotrzebne rzeczy tu wywalam, jak widzicie. Tego mam tu taki syf. To zaraz powinno zniknąć. Może nie tak zaraz, ale wkrótce. Dobra, i tutaj sobie odłożę nadmiar tych ziemniaków, bo aż tyle to ja ich potrzebować nie będę. Zobaczmy, która godzina. No ja jeszcze mam chwilę.
No niestety czas mi zniknął tutaj. No jak widzicie, jest tu całkiem sporo pił. Tu początkowo też miałem to budować, dopiero później sobie uświadomiłem, że przecież łatwiej będzie zbudować coś takiego. Yy, o wiele mniej materiałów zużyję, dlatego tam po drugiej stronie też będę takie coś stawiał. Jeszcze tu pił nie ma. Yy, oczywiście znowu nacisnę nie ten guzik. Jeszcze kilka tu brakuje, ale to już jest naprawdę, naprawdę niedużo w porównaniu do tego, co było mi potrzebne wcześniej. Wiecie co, jak i tak tu już jestem, to bym sobie podlał od razu te moje uprawy. Bo czemu by nie? Mm, ogrodzenie można łatwo sobie przeskoczyć z kontrolem. Bezproblemowo idzie właśnie to przeskoczyć. Dobra, to sobie podleję wszystko. Zużywa bardzo dużo wody ta podlewaszka, ale w momencie jak już będę miał tą rurę zrobioną, ja wiem, że pomysł zrobienia tego jest chory, zużywam masę czasu i materiałów, ale ja i tak nie mam w sumie co robić. I, i sobie właśnie tak klepię te roboty w wolnym czasie i zdobywam te płytki. Bo jak pamiętacie, ja miałem bardzo duży zapas tutaj tych płytek, bardzo, było tego masa. No ale niestety <laughs> się skończyło. Przez to właśnie, że budowałem te te, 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 te rury. No. Boże, słowa nie mogłem znaleźć. Dobra. Jeszcze tutaj tego będę musiał dokraftować kilka i zaraz sobie zaczniemy to robić. Tak sobie myślałem, czy co też ciuchbota jakiegoś nie zrobić, albo innego, nie wiem, robota do jedzenia, nie pamiętam, cookbot się on nazywał. Ile on jest, kosztuje? Niedużo w sumie, metal na poziomie drugim, a ciuchbot to jest metal na poziomie trzecim i to pięćdziesiąt sztuk, to całkiem sporo. Wiecie co, ja sobie to dam do... Co jest? A dobra, to już jest na samej górze. E, dobra, w sumie można sobie powalczyć teraz z robotami. No czemu by nie? Zawsze to coś. Akurat walka z nimi nie będzie jakaś fascynująca, bo, bo i tak mam masę tych ziemniaków, po prostu będę do nich strzelał. A one też się będą bały tych pił, mimo że one nie są podłączone, bo to też jest ważne. No już idą? Szybko. Dobra. Jak widzicie, one tak podchodzą, odchodzą od tego stale. Yy, I ten. Zazwyczaj tego nie atakują, chociaż im się zdarza. Yy, właśnie, że zaatakują to. Jest yy, to raczej rzadkie zjawisko, ale jak widzicie, próbują tak sobie do tego podejść. Co ciekawe, one momentami potrafią się tak zakręcić, że jak widzicie, tak jak ja teraz w tym momencie wprawiam tą piłę w ruch, one też potrafią jak ją wprawić w, w ruch. I tak jak ta piła w momencie, gdy się nie kręci, nie zadaje w ogóle obrażeń, to w momencie jak się kręci, to zaczyna zadawać obrażenia, więc one... O kurde, zostawcie mnie to. E.
W momencie, gdy one właśnie się ocierają o tą piłę, ją napędzają i przez to dostają same obrażenia, więc śmieszna, śmieszna sytuacja. E, jak widzicie, tu jest metal w ogóle na, najwyż-, na, na najwyższym poziomie. E, teoretycznie kiedyś go roboty w ogóle nie mogły zniszczyć. Nie wiem, jak jest teraz. Ale kiedyś właśnie te roboty typu żółty, e, znaczy no pomarańczowy, zielony, one tego nie niszczyły. Nie wiem, jak jest teraz, e, będzie trzeba to kiedyś sprawdzić, bo póki co jeszcze nie widziałem, aby jakoś to próbowały niszczyć. Raczej niszczą ten beton. E, ja się też przejdę tutaj do tego koleżki, bo to, co koleżka wyrzuci mi po, po swojej niechybnej śmierci, jest mi niezwykle potrzebne właśnie, by dokończyć ten chory projekt. Witam. Kurde, nie sprawdziłem, czy mi przypadkiem po garażu nie biega teraz żaden, bo one lubią tak właśnie wysłać jednego kolegę, żeby biegał mi po garażu. Dobra, to trzeba to szybko sprawdzić, bo on tu może zaraz ładnie nabroić. Niepilnowany. Ale nie widzę go. A, beacon co też postawiłem, jak sobie jeździłem poza odcinkiem, bo zgubiłem przez przypadek. Znaczy nie tyle, że zgubiłem, ale wiedziałem, gdzie je postawiłem, ale szukałem ich po takich krzakach. Nie mogłem go znaleźć, tego samochodu. Dobra. Za chwilę się zabierzemy za to, co będzie w sumie dzisiaj główną tematyką odcinka. A ja sobie w tym czasie jeszcze pozbieram, bo poczekam, aż się trochę jaśniej zrobi dla was. Dobra, słuchajcie, już się ładnie jasno zrobiło. Raczej wszystko już dobrze będzie widoczne. E, więc zabieram na razie to. I robimy taką operację, słuchajcie. Mm, nie wiem w sumie, jak rozwiązać to. To, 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 to. To by się przydało postawić po prostu gdzieś tutaj. Eee, bo nie wiem, chyba nie opłaca mi się jakoś e, rury tam dawać, więc przydałoby się to... E, przydałoby się najpierw to zabrać, żeby to przestało pracować. E, teraz by się to przydało dobrze postawić. Tak o. Kurde, nie tak. No nie <laughs> mogę tego. O. Tylko że trochę w tę bańkę. Okej, no i teraz. Ale to zrobili. Trzeba użyć tej jednej rury, żeby to połączyć.
E, dobra. E, niech będzie tak. No i teraz to by musiało stać tutaj. Nie podoba mi się, bo nie mam teraz ładnego przejścia tutaj do mojego magazynu e, ropy. Ej, a gdzie jest w ogóle Zdzichu? To był Zdzichu. Ja jeszcze niedawno Zdzicha słyszałem. Jakby dawał swoje zdzichowe dźwięki. A teraz Zdzicha nie ma. Nie wiem, co się stało z Zdzichem. Chyba za długo go kartonem nie karmiłem. No nie wiem. Zniknął Zdzichu. W sumie może być nawet i tak. Na spokojnie. To można byłoby tu dostawić. I nie wiem właśnie, czy to skrzynki tutaj jeszcze nie będzie potrzebowało jednej. Właśnie nie wiem, jak to kurczę rozwiązać. Nie, dobra. Ja to dam tak, jak było, bo mi się to nie podoba, jak jest tak zrobione. Ja sobie to już własnoręcznie będę przenosił ewentualnie. Eee, więc zabiorę. Eee, już mogę przenieść? Mogę. Co jest? Jak to wcześniej było postawione? Że pasowało. God damn it. Dobra, chyba jest dobrze. Dobrze czy niedobrze? Chyba niedobrze. Dobra, ja się tym zajmę, bo na razie to więcej zruszałem niż tak naprawdę zrobiłem. Dobra, i tutaj będą, będzie skrzynka tylko i wyłącznie właśnie na te materiały e, zrafinowane. E, to już nie. E, to później pozabieram, na razie miejsca nie mam. Tu jak widzicie jest moja skrzynka na nasiona. Ją gdzieś bym tutaj dał z boku tak naprawdę. Eee, nie wiem, gdzie by ją dać. Może być nawet, nie wiem, z tej strony. Chociaż wolałbym, żeby było bardziej z tej, bo, bo będę miał bliżej. Można ją byłoby nawet postawić gdzieś w środku. Eee, ona raczej będzie tutaj bezpieczna. Eee, dobra. Tak samo mógłbym tam dać moją drugą skrzynkę, mianowicie skrzynkę na e, już tutaj e, warzywka i owoce. E, więc ją też sobie tutaj damy. Okej. Mm. Tu mamy jedną skrzyneczkę i ją sobie zaraz zabiorę. Mm, tu mamy drugą. Na razie ją sobie postawię gdzieś, nie wiem, może być nawet tak postawiona. E, zjem sobie przy okazji.
Dobra. Eee, no i nie pozostaje nic innego, jak tak naprawdę wziąć, na razie zrobić tak totalnie najprościej jak można. To by się przydało odsunąć. E, brak miejsca w wyposażeniu. What? Aha, bo tam są rzeczy jeszcze. Dobra, to wrzucę trochę przedmiotów stąd. Nie no, co jest? Czemu nie mogę tego podnieść? Okej. Nie wiem, co to za guzik w sumie. <laughs> Szczerze mówiąc. E, teraz powinno być połączone, okej. Okay. Dobra. I zaczynamy. Lecimy w ten sposób. To dajemy tak. O, widzę, że będę potrzebował tego przynajmniej ze cztery sztuki. Teraz tak, gdzie to było? Tutaj. Eee, no to craftuj. Mm, tego sobie dokraftuję też przy okazji. Ej, ej, ej. Kurde, nie to. Jak to się cofało, żeby się nie kraftowała rzecz? Chyba się nie da. To miałem skraftować. Że co, tak myślę sobie, jakby to jeszcze było można faktycznie zrobić tak, żeby, żeby to sobie działało. No widzę, że jakoś, nie wiem, inaczej chyba jest to postawione, wcześniej mniej wystawało. Nie wiem, nie mam pojęcia już. Kurde, nie tak. O, tak może być. Element jest zajęty. Jak ja to postawiłem? Jezu. <laughs> Czym to zepsuł? Dobra. No, teraz powinno to działać. Powinno. E, dobra, trzeba to przyspieszyć trochę, słuchajcie, bo ja już was zanudziłem zapewne na śmierć, bo przez to, że czasu nie mam widocznego, to żebym go dał przez... E, tutaj jeszcze będzie trzeba zrobić tak. Nie tak. Tak. To żebym gadał przez piętnaście minut e, i nic nie robił, więc wstęp był dosyć długi. Trzeba przyznać. A, i nie wstawię tego tutaj, bo jest zapewne trochę za daleko, a raczej za blisko. No dobra. To można usunąć. Zobaczmy. Tutaj jeszcze jedna, tak. Czy ja mam jeszcze jakieś przy sobie? Mam jeszcze dwie przy sobie, dobra. Zobaczmy, czy teraz będę mógł to trochę bliżej ustawić. No fajnie. Że ja bym chciał, żeby to było prosto.
Nie tak. Tak o. No i tutaj później tych skrzynek będę sobie dostawał coraz to więcej. Tylko najpierw chociaż jedną bym chciał dobrze postawić, dziękuję. Dobra, tak sobie to zrobimy. Będę stawiał chyba jedną na drugą, po prostu nawet zobaczę, czy można tak zrobić. Żeby one były połączone ze sobą. Tak można zrobić na pewno. Ale ja bym to łączył w jakiś inny sposób. Prawdopodobnie ona gdzieś tu miała jeszcze jedno wejście, czy nie? Nie wydaje mi się. No bo mógłbym to teoretycznie robić tak na przykład i to też jest połączone ze sobą. Powinno działać. W sumie nawet nie wygląda źle. Nie wiem, jeszcze pomyślę. E, dobra. Teraz to bierzemy sobie. Może tak popatrzę i się powinno od razu jakoś dobrze porobić. Ja jeszcze bym... Czekajcie, tak? Tak o, dobra. E, bierzemy to. W ten sposób. Robimy tak. E, i jest chyba za daleko? Nie, jest dobrze. E, tu właśnie jest jeszcze jedna i ona już tu powinna podpasować, wszystko powinno działać. Ale nawet możemy to przetestować. Co tu mamy? Mamy kamień na pewno. To z kamienia zróbmy sobie yy, piasek. Hm, nie działa. Nie działa, a to pewne zapewne dlatego, że to nie jest ze sobą jakimś cudem połączone. Yy, Okej. Ta, to nie było ze sobą połączone. Dobra. To nie problem, zaraz sobie to zrobimy. Yy, tylko chwila, moment, bo muszę to wszystko teraz popoprawiać. Okej, znowu jest połączone ze sobą. No i jak widzicie, jest już tutaj wychwytywany kamień, który jest w skrzynce. Patrzcie, ja nie mam kamienia przy sobie. To jest żelazo jak coś, to też jest żelazo. Czy też metal powinienem powiedzieć, bo tak się w grze nazywa. No i mogę craftować piasek. Dodatkowo mogę włączyć craftowanie w zapętleniu. To jest niezmiernie przydatną opcją. E, no tutaj też się pokazała taka ikonka właśnie, że jest tutaj robione coś w zapętleniu. Nie pamiętam, jak to działało, jeśli na przykład wrzuciłem jeszcze jedną rzecz w zapętleniu w ten sposób. Czy to się craftowało naprzemiennie? Tak, to się craftowało naprzemiennie, więc to jest też fajna sprawa. Brakuje mi tu trochę opcji, żebyśmy mogli zaznaczyć, aby yy, coś się craftowało w określonej ilości sztuk. Musimy wrzucić po prostu tyle materiału, ile akurat chcemy przerobić, żeby właśnie zrobić coś takiego. No ale i tak jest to bardzo fajna opcja, zwłaszcza, zwłaszcza że jak mamy taki crafting, przy-, przykładowo chcielibyśmy skraftować to. Chociaż nie, bo miałem nadzieję, że to będzie wymagało szkła zwykłego, a wymaga nadal tylko piasku. No ale to na przykład wymaga szkła i siatki. Więc sobie możemy naprzemiennie craftować właśnie z kamienia piasek, potem to szkło, i jeszcze przy okazji siatkę craftować naprzemiennie wszystko, więc to jest fajne. To jest naprawdę fajne. Eee, no, jeszcze tutaj myślę, że poza odcinkiem akurat skrzynek dorobię więcej, aby ten magazyn był nieco większy. I zastanawiam się, co chcę zrobić z tym. Czy ja będę chciał ręcznie przenosić po prostu te materiały do tej skrzynki, czy też nie. Czy tutaj faktycznie ustawić to na przykład i jeszcze zobaczę. Możliwe, że to w ogóle przeniosę na tą ścianę tutaj, żeby mieć po prostu więcej miejsca. Zobaczymy. A póki co, yy, zabiorę was na jakąś tutaj wyprawę, bo to nie będziemy tak cały dzień w bazie siedzieli. Yy, przynajmniej pokazałem wam to przez te jakieś dwadzieścia minut. Dlatego polecimy sobie jeszcze szybko i coś przelutujemy, postrzelamy sobie do robotów. Yy, taki powiedziałbym, że mało owocny odcinek nam wyszedł, ale następny <laughs> będzie lepszy na pewno. E, czekajcie, ja pokazałem? Tak, pokazałem wam tę rurę, już zapominam po prostu kompletnie. Chodź tutaj. Yy, kierwa, gdzie moje pyry. Dobrze, że natknąłem się na tego gagatka, bo jakbym pojechał gdzieś i bym się tam skapnął, że pyr nie mam, to bym się lekko zirytował. No teraz jak sobie tak pomyślałem, to w sumie w następnym, w następnym odcinku można byłoby się trochę pobawić w budowę nowego pojazdu, e, tak sobie myślę. Tego można byłoby zostawić i można byłoby zrobić, bo tym się naprawdę fajnie jeździ, ja już się nauczyłem tym na tyle dobrze jeździć, mimo tego, że przy, przyczepności to nie łapię w ogóle. O, czekajcie, ja sobie go rozwalę, bo on ma sto procent szansy, że wyleci z niego ta płytka drukowana. O kurde, co to za jakiś nagły atak. Dobra, nie narzekam, płytki drukowane, nie? O, jeszcze jeden. Nie wiem, co oni tutaj się tak organizują, ale podoba mi się to. Piszcie mi w ogóle, co ja tu jeszcze mógłbym dla was, e, robić w tym skrapie. E, rzeczy takich nie stricte o, żebym coś zbudował konkretnego. Typu, nie wiem, jakiś domek, żebym zaczął budować, bo takie rzeczy to wiem. Mi chodzi głównie o mechaniki gry, o to, o jakieś ciekawe miejsca, które mógłbym jeszcze na przykład przeszukać, bo, bo ja nie wiem. Nie wiem, co ja tu jeszcze mogę robić. Nie mam kompletnie pojęcia. Mm, Dobra, widzę, że tutaj znowu są chyba roboty i przedmioty do ogarnięcia. O, dokładnie.
E, trochę... E, trochę mnie w sumie zastanawia, dlaczego twórcy postanowili zrobić tak, aby te przedmioty się odnawiały, a nie za... i to tak dosyć szybko, bo ja tu byłem stosunkowo niedawno w tym akurat budynku. Eee, zastanawiam się, czemu oni właśnie zrobili to tak, żeby to się odnawiało w takim szybkim tempie, bo jakby się nie odnawiało, to też byłaby ciekawa sprawa, bo gracz musiałby trochę jeździć po mapie i ją zwiedzać, żeby, e, żeby sobie te przedmioty jakieś tu znajdować. A tak to tak naprawdę jak, jak mamy koło bazy e, jakiś budynek, e, to wyresetujemy grę i tak naprawdę znowu są przedmioty w nim, co jest trochę moim zdaniem mech. No ale to ja, wiecie, jak komuś się nie podoba coś takiego, to sam se może w sumie jeździć, nawet i bez, bez takich przyczyn na drugi koniec mapy. I swoją drogą też właśnie bym chciał zrobić jakiś nowy pojazd i w ramach przetestowania go byśmy pojechali na jakąś taką dłuższą podróż i pozwiedzali trochę tę mapę. Trochę się boję w sumie to robić z powodów takich, że jak się już kawałek oddalimy, to roboty czerwone nam się pojawiają i tak dla przypomnienia, ostatnio jak zabijaliśmy czerwonego robota, to gdzieś to było w tamtym miejscu, z tego co pamiętam. M- mogę się mylić, ale wygląda bardzo podobnie i tak właśnie pamiętam, że przyjeżdżałem koło tego jeziora. Eee, więc trzeba uważać ogólnie w tych lasach na przykład, bo taki czerwony robot to chyba mógłby łatwo zniszczyć ten pojazd nasz. Tak przynajmniej pamiętam, że one całkiem... Co ja zebrałem takiego? Chyba tego buraka, że takie czerwone mi się wydawało. Myślałem, że coś ciekawego podniosłem. Eee, dobra, zbieramy to. Eee, kurde. Tak się zastanawiam, co by było można zrobić w dzisiejszym odcinku, bo tak właśnie mam straszne poczucie, że ja nic tu nie zrobiłem ciekawego, tylko wam powiedziałem, że odcinki teraz będą. Eee, no nie wiem, tu już nie mam co tak naprawdę. Zostało pięć minut czasu tak naprawdę, żeby cokolwiek tu jeszcze zrobić. Eee, nawet chyba nie. Więc dobra, będziemy kończyli. Eee, zapraszam was na następny odcinek. Jeszcze nie wiem z czego. Może z budowy pojazdu, może z jakiegoś tam kończenia tego e, rurociągu całego. To zależy, czy uda mi się zebrać wszystkie e, płytki drukowane. Raczej wątpię, bo, bo, bo je się zbiera naprawdę długo. E, więc dobra, nie przedłużam. E, do zobaczenia w następnym odcinku.